Dzisiaj zapraszam Was do zabawy w masażyki. Masażyki to świetna forma spędzania czasu. Do tej zabawy nie potrzeba żadnych akcesoriów ani specjalnego miejsca, tylko plecy i właśnie wesołe wierszyki. Zapraszam. Pierwszy masażyk, sześć parasoli. Samanta. Kiedy deszcz na dworze pada, to w szatni stoi kolorowych parasoli gromada. Ten pierwszy w esy floresy to parasol Teresy. Drugi czerwony w kółka to parasol Jurka. Trzeci beżowy w kropki to parasol Dorotki. Czwarty żółty w kwiatki to parasol Beatki. Piąty w ciapki zielony to parasol Ilony. Szósty niebieski w kratkę wybrał sobie Małgorzatkę. Z Małgorzatką chodzi wszędzie i czeka, aż deszcz będzie. Rzeczka. Tu płynie rzeczka. Tędy przeszła pani na szpileczkach. Tu stąpały słonie i biegały konie. Wtem przemknęła szczypaweczka. Zaświeciły dwa słoneczka, spadł drobniutki deszczyk. Czy przeszedł cię dreszczyk? Przeszedł? Tak. Piszemy list do babci. Kochana babciu, kropka. Piszę ci, że mamy w domu kotka, kropka. Kotek chodzi, kotek skacze, kotek drapie, kotek chrapie. Składamy list, wkładamy do koperty, przyklejamy znaczek i wysyłamy. List do cioci Halinki. Do cioci Halinki. Kropka. Posyłam ci malinki. Maliny kłują, drapią, spadają i się rozgniatają. Pakujemy malinki do pudełka, oklejamy taśmą, przyklejamy znaczek, przybijamy pieczątkę i zanosimy na pocztę. Maszyna do pisania. Wkręcamy papier do maszyny do pisania i piszemy. Pisze pani na maszynie A, B, C, kropka, przecinek. Przesuwamy wałek i piszemy jeszcze raz. Wkręcamy papier do maszyny do pisania i piszemy. Pisze pani na maszynie A, B, C, kropka, przecinek. Jajko. A to co? A to co? Jajko drogą sobie szło, napotkało patelnicę i udaje jajecznicę. Bocian i szpak. Bociana drapał szpak. A potem była zmiana i szpak drapał bociana. Co wynika z tej zmiany? Kto był bardziej podrapany?
Bocian.
Bocian. Zobaczymy. A było też i tak. Bociana dziobał szpak. A potem była zmiana i szpak dziobał bociana. A potem były jeszcze trzy zmiany. Ile razy szpak był dziobany?
Zero.
Brawo. Pajączek. Wspinał się pajączek po rynnie. Spadł wielki deszcz i zmyło pajączka. Zaświeciło słoneczko, wysuszyło pajączka, wysuszyło rynnę i wspinał się pajączek po rynnie. Spadł wielki deszcz i zmyło pajączka. Zaświeciło słoneczko, wysuszyło pajączka, wysuszyło rynnę i tyle. I Samantę wysuszyło. Fotografia. Kropka, kropka, kreska, kreska. Fotografia twego pieska. Idzie kominiarz po drabinie, fiku miku już w kominie. Idzie kominiarz po drabinie, fiku miku już w kominie. Raz, dwa, trzy, cztery, maszeruje Huckleberry, a tuż za nim Pixie Dixie wykąpane w proszku Ixi. Czapla. Chodziła czapla po desce. Opowiedzieć ci jeszcze? Dobra. Chodziła czapla po desce. Opowiedzieć ci jeszcze? Już nie. Super. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Cześć!